Em, witajcie, jestem House, a to mój kolejny odcinek z serii Let's Play Mi- nie Minecraft, Let's Play Don't Starve. Zaczynamy odcinek z powodu takiego, iż mamy tutaj Queen, królowe. Em, powiem wam, że tutaj się wolno ruszam. To jest update e, paczki. Paczkę update'owałem. I tak to wygląda. Postaram się nie zginąć. Ale what the fuck? A, ona sobie sra, tak? <laughs> Pająkami. Ej! Ale bez jaj. Mamy chest plate'a? Coś we mnie strzeliło, tak? Ona pewnie. No way! Przecież ona mnie zabiła. Patrz, jeszcze trochę bym miał babkę. Ona, ona mnie zabiła jednym hitem. Hmm, no i co teraz? czterdzieści pięć dni. Da się jakiś backup zrobić? Hmm. No dobra. Ta królowa w ogóle... Nie, ten update to jest mega update normalnie. Okej, play. New game. Create new world. Czy będziemy nowy tworzyli? Tak, ponieważ są nowe rzeczy. I tak dalej. Which world generating method would you like to use? Eee, normal legacy. Nie wiem, co to jest. Normal to znaczy normal, więc zagram sobie na tym dziwnym. U X coś tam. Niech będzie nowa metoda. Whatever. I co ten gościu potrafi? Grows a man magnificent beard. Aha, chyba że tak. Uuu, dziwny gościu. Eee, can eat sub, e, spooling food which no penalty. Nie rozumiem za specjalnie, ale domyślam się, że je tutaj um, jakby coś trujące, pewnie trujące mięso bez żadnych szkód sobie wy, wy, wyrządzając. No i co? Do tej babki mi troszeczkę brakło, naprawdę. Troszeczkę expa tylko. Ale dobra. Jedziemy z gościem i niech to będzie on. Więc generujemy nowy świat. Ale tu wezmę może sobie kęsa kanapeczki. Mhm.
Bo zanim to się załaduje, no. <laughs> To trochę minie. Oh. Hello. Sopal, nie wyglądasz za dobrze. Lepiej znajdź coś do jedzenia, zanim zrobi się ciemno. <laughs> Naturalnie zbierzemy. Ile, <clears throat> ile, ile slotu. Fajnie. Możemy, nie możemy atakować. Robotek ma, o, sto czterdzieści pięć głodu. Fajnie. To mamy jakąś nowość. Nie czytałem za specjalnie, co jest w tym update'cie. Um, wolałem od razu sobie zagrać i żeby to było niespodzianką. No i niestety jest niespodzianka. Wytrzymaliśmy czterdzieści pięć dni. Więc co? Zrobimy taki odcinek, w którym sobie polatam trochę. Pozbieram. Pogadam. Ewentualnie jak będzie coś nudnego. O, na zielono są jedzonka. I co my tu mamy? Nic ciekawego w sumie. Zbierzmy coś, żeby tutaj nie spotkała nas noc. Bo może być nieciekawe. Saplingi. No i cóż, po tym odcinku zobaczymy się już, gdy będę em, miał... O, tak, ściany. Możemy robić ściany. Em, gdy będę miał już to, co miałem ostatnio, czyli czterdziesty piąty dzień. Podkrywane jakieś duperele. Mniej więcej pamiętam, co tam miałem odkryte. I co jeszcze? Um, I to wszystko. Czyli będę miał taki staw, jak miałem. Plus mm, dzień i tak dalej. I widzimy się właśnie w tym momencie. A ten odcinek to właśnie będzie e, taki, taki pokaz, że no zginąłem niestety, z cieka- ciekawość mnie zeżarła. Więc na tą Queen pasowałoby pójść z królową. Królową, Boże. Pasowałoby pój-, by pójść z świniami. Zaokrągla się to trochę? Zaokrągla. Okej. Flint. Kurczę, nawet miałem już złoty kilof. Byłem koksu. Byłem kimś. Coś znaczyłem. <laughs> I tak dalej. Okej, okej. Zbieramy, zbieramy.
Marchewki. No dobra, zjemy marchewki, bo to może nam uratować życie, jeśli nie będziemy mieli jagód. Jeśli nie będziemy mieli jagód. Okej. Potem sobie oczywiście to wykopiemy, te wszystkie jagody i tak dalej. Wiadomo, jak to było ostatnio. Teraz oczywiście mam, widzę... O, i po ścieżkach idzie się szybciej. Ładna, ładny update, fajny update. Dużo jest up-, nowych rzeczy widzę w tym update'cie. Don't Starve. Podoba mi się. Podoba mi się ta gra. Teraz ta rozgrywka będzie ciekawsza. Mam nadzieję, że będzie ciekawsza. Będę się lepiej bawił. <clears throat> No i myślę, że jak będę grał sobie, to oczywiście nagrywanie będzie w pogotowiu. Jeśli będzie coś ciekawego, to natychmiast zaczynam nagrywać, żeby tutaj was mm, nie ominęło nic ciekawego. Pszczółki. Pszczółki, pszczółki. No i cóż, nie zrobimy sobie tej dziwnej, tego dziwnego czegoś. E, na, dlaczego, dla, e, z którego powodu <clears throat> zmieniłem postać ta, na tą, która ma brodę. I... Ile pszczół? Uuu. I nie dowiemy się, co to nam, co to nam daje. Ten dziwny item, co wtedy był. Niby magiczny. Okej, robi się ciemno. To nie będę tutaj robił oczywiście kółka całego. Widzę, mapa jest spora. To zrobimy sobie siekierę. Siekierą zetniemy drzewo, żeby naturalnie mieć. Ten, kto nie wie, drewno, żeby zrobić ogień. Jakie to wszystko proste. Nie, tym będziemy palili, żeby mieć czym palić w nocy. Pościnamy jeszcze drewna przed zmrokiem, żeby nie było żadnych niespodzianek. I są nowe punkty doświadczenia. E, czyli nie doświadczenia. Jest nowy system zbierania punktów doświadczenia. I przeczytałem tam lewym okiem, kątem oka, o, <laughs> tak raczej, że jest postać, która uczy się lepiej, ponieważ jest taka mądra. Z podstawowych itemków jakby zdobyła więcej tych punktów. No i nie wiem, czy to nie jest ta postać, bo to jest jedyna nowa postać, jaką zauważyłem, jak, jak przeglądaliśmy, prawda? Zbierzemy sobie tutaj jeszcze ostatnie te itemki.
O nie, o nie, o nie, oddalamy się. To wie, czy tam nie będzie jeszcze królowej. I zróbmy sobie tutaj ognicho. Juuu. Ah, od razu cieplej. No i co? Wezmę sobie kęsa i zastanowię się, co to wam powiedzieć ciekawego. Mhm. Chyba nie znacie większej świni, która je podczas nagrywania. <laughs> Tak sobie pomyślałem. No i noc. Hmm. O, usmażmy sobie. Okej. Nasionka też pójdą pod ruszt. Mhm. Hello. Dobry dzień. Albo ostatnio w szkole. Chyba wczoraj albo przedwczoraj. Da się jeszcze raz ugotować? Nie da. O, nawet się chyba nie da na postać nasunąć, żeby zjadła. Nie, da się. No i wracając do tematu. W szkole ktoś mi z rana zaśpiewał dobry dzień. No i potem, nie dość, że mi to leciało w głowie, to wiecie, już tam nikt tego nie mówi w zasadzie do kogoś, ale pod nosem to chyba parę osób sobie to śpiewało. I to się wryło w głowę. I powiem wam, że no na taka prosta melodyjka i, i potrafi <laughs> zrobić robotę. Mhm. No. Wziąłem kęsa, odpisałem na es em es a. Jest dzień, nie ma. Saplingi. Może nie. Sadź się. Zrobimy sobie charcoal. Charcoal, czyli węgiel drzewny. Zakładając, że mi się to podpali. Mogę tutaj? Da się. Okej, dołożyliśmy kwiatki. Yeah. Dzień. To ognisko zapewne zniknie, jak tylko zgaśnie. Także nie ma co się łudzić. Łudzić. Wood. Po angielsku drewno, czy tam pień. <laughs> Przypadek? Oh fuck. Ani się tam nie zbliżam. Dobra, mamy już drugi dzień.
Trochę przynerdzę. Mam nadzieję, że nadrobię to wszystko. Pick sapling. Jestem ciekawy, ile tak naprawdę z tych wszystkich punktów ten nasz gościu uzyska. Uzyskuje z tych itemów podstawowych, prawda? Bo to chyba on właśnie wygląda na takiego trochę robocika mądrego. Z drewna, ale, ale robocik. Odkrywam mapę, odkrywam pszczółki. Tutaj ta ziemia. No naprawdę, ciary mnie przechodzą. Jak widzę tam atak, aha. Ja myślałem, że taki kwiatek albo jakiś nowy ten. Nowy mm, rodzaj mobu. Mobka, którego możemy zaatakować, albo on nas. Uuu. Także na Queen na pewno się wybierzemy ze świnkami. I gdy zmienimy postać na koksa. Tak, wtedy możemy się wybrać. Naturalnie. No i co? Będę nagrywał dwa, od, yy, dwa dni może. Takie w tej grze. Żeby to nie było... O, chodź ty. Zapędzę cię tutaj do morza. Atak. Ej, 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 ej. Nie gadaj, że się nauczyłeś czegoś. Tak! Ej, on ucieka. Nie, nie da się go ten. No fuck, patrzcie, naprawdę. I... <laughs> No! To jestem zaskoczony. Ciekawe, czy króliki też da się łapać, bo przedtem, jak wiecie, te bażanty, czy co to jest, um, dało się zapędzić tutaj do oceanu i zabić. Teraz się tego nie da. Ciekawe, prawda? No trochę ciekawe. Łuda mamy, mamy troszeczkę. Także poczekam do wieczoru i wieczorkiem skończymy odcinek, bo czeka na mnie jeszcze kanapka. Nie jedna, do wdziamania. Okej. Grasu, słuchajcie, nigdy za wiele. Tak samo jak patyk. O, no tak, stakuje się do więcej. Większej ilości. Bodajże od dziewiątego stycznia bieżącego roku. Zrobimy kółko, zdążymy zrobić kółko. Jak nic nie, jak nic nie będę zbierał, a raczej będę zbierał, to byśmy zdążyli.
No ale dobra, na razie wystarczy. Mamy przecież czterdzieści patyków i dwadzieścia dziewięć grasu. Czyli grasu jeszcze sobie pozbieramy. Może pokażę wam, jak wygląda mur. Może. Ale ta Queen, no to było przesada. Jak można na jednego hita odejmować sto życia? No to jest nie fair. Powinna nam dać, ta, ta gra powinna nam dać szansę, że wiecie, o kurde. Odjęło mi dziewięćdziesiąt życia. Trzeba coś zrobić i się nauczyć grać, bo wiecie, no stracić spory dzień i to wszystko, co się ma, tak trochę przez ciekawość po prostu. To Lipton. Ale z drugiej strony zmusza nas to do odkrywania nowych postaci, bardziej takich koksowatych i do pomyślenia, do pomyślunku, co zrobić, żeby ją pokonać. A wiemy, że normalną postacią go, jej nie pokonamy. Także tutaj no już się rodzi kreatywność i tak dalej. Ale to tyle mojej gadki i odcinka na dzisiaj. Widzimy się w następnym odcinku w Let's Play Don't Starve. Powinno być Polska, ale nie wiem, czy tam jest Polska w tytule. Boże, nawet nie wiem. <laughs> Ale nieważne. Dziękuję za oglądanie. Nie zapomnijcie ocenić filmiku i widzimy się w następnym odcinku Let's Play Don't Starve Polska. <laughs> Trzymajcie się. Cześć.